Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do SQL-a. Dzisiaj zajmiemy się słówkiem kluczowym top, ale zanim to nastanie, musimy sobie zedytować nasze tabelki, a w zasadzie tabelę oraz dorobić kolejną tabelkę w celu wprowadzeniu kolejnych nauk, pewnych nowych tutoriali, ponieważ aktualna tabelka już nie spełnia naszych pewnych wymagań, które pozwoliłyby nam na kontynuowanie nauki. Po prostu rozszerzymy sobie tą tabelę o pewne wartości, które będą świetnie się nadawały do kolejnych przykładów. No, aktualna tabela nie jest najlepsza. Jest w miarę, ale mogła być lepsza. Dlatego oczywiście niskim kosztem poprawimy naszą tabelkę, aby lepsza była efektywność naszej pracy, naszej nauki. Jak to wygląda? Oczywiście tutaj sobie to zamknę. Klikniemy sobie prawym przyciskiem na uczeń. Może też tutaj zauważyliście. Wcześniej mieliśmy tylko DBO uczeń, teraz mam kilka tutaj tabelek. Tabelkę pivot i pivot 2 pominiemy sobie. Pominiemy sobie, one będą dopiero w późniejszych tutorialach. Ja sobie przykładowo teraz testuję, jak to wygląda właśnie działanie. Podpowiem, że to jest takie, powiedzmy, stronnicowanie. Tak to wygląda, ale to w późniejszych odcinkach się dowiemy dokładnie, jak to działa. Mam tutaj DBO uczeń i będziemy potrzebować jeszcze DBO szkoła. Zajmijmy się na początku DBO uczeń. Klikamy sobie prawym przyciskiem myszy i mam tutaj edit 200 rows. Klikamy i pojawia nam się oczywiście tutaj tabelka. Co warto zauważyć, wcześniejsza tabelka jest mniejsza. Jest mniejsza i nie ma jednej kolumny. Dorobiłem kolumnę ID szkoła, która ma tutaj poszczególne numery od 1 do 3, jak również dorobiłem tutaj poszczególne rekordy. Chyba wcześniej było od 8 i teraz powieliłem do 9, 10, 11 i 12. Co jest ważne, że dodałem tutaj Marcina i Marcina, żeby później można było fajnie sobie właśnie wyodrębniać na poszczególnych Marcinów i sobie dzielić. Oczywiście ci Marcinie tutaj się akurat niczym nie różnią, ale dziwne, czemu się nie różnią. Muszę coś tutaj pozmieniać. Czemu się nie różnią? Jak ja to budowałem? A, nie wiem nawet. No cóż, tak sobie po prostu zrobiłem. A to możemy po prostu dać sztywną od razu jakąś tam liczbę. 5 i dajmy jakoś tam 3, żeby troszkę się różnili. Oczywiście jak się tutaj kolejne wiersze, wpisuję tutaj jakieś 13, Henryk, no to jakieś tam oczywiście imię, matematyka, historia, WF i szkoła. Oczywiście co do ID szkoły podajemy od 1 do 3, żeby nam to fajnie potem działało. I tak dalej można sobie podawać kolejne, kolejne wiersze. Jak się usuwa, usuwa się w ten sposób, że klikamy sobie tutaj prawym przyciskiem na to i klikamy słówko delete. I tutaj potwierdzamy oczywiście, czy permanentnie, czyli na stare chcemy usunąć ten row, no to w tym wypadku to jest jeden row, czyli wiersz. Nie będzie można undo cofnąć tych zmian. Klikamy tak, jeżeli coś tam się popsuło. Oczywiście w ten sposób nie dodamy nowej kolumny. Aby dodać nową kolumnę, musimy sobie kliknąć prawym przyciskiem myszy, Design, I w tym miejscu wy nie będziecie mieć tego miejsca. Nie będziecie tego mieć miejsca. Będziemy musieli sobie kliknąć po prostu pole niżej, wpisać nasze ID szkoła. Następnie klikamy sobie, oj, oj, już się tam nie mogą się powtarzać, jak to jakaś tam nazwa oczywiście, zostawicie sobie ID szkoła i tutaj sobie wybierzecie inta. Albo po prostu wpisać ręcznie int i na końcu jest tutaj allow nulls, czyli pozwalamy wpisywać tutaj puste znaki. Damy sobie oczywiście tak. Ja tu sobie jedną usunę, bo mam oczywiście jedno więcej, ale w każdym razie doróbcie sobie właśnie takie ID szkoła i to wtedy, jak już sobie dorobicie, a nie zapisujmy, wtedy Wam się tutaj pojawi ID szkoła i uzupełnijcie dokładnie tak jak mam tutaj w przykładzie numerkami 1, 2, 3, 1, 1, 2, 2 i tak dalej, i tak dalej. W skrócie, po co to jest? To będzie po to, żeby łączyć sobie dwie tabele. Mam tutaj oczywiście jeszcze drugą tabelkę, DBO szkoła, select top rows i wygląda dokładnie w ten sposób. W ten sposób, gdy kliknę sobie prawym przyciskiem i design, to pojawi nam się w ten sposób, że mam tutaj ID, tu mamy inta, nazwa varchar, varchar to jest tekst i tutaj oczywiście, że to jest tak jakby klucz podstawowy, no nie jest tutaj, można to już set primary key, ale w tej chwili to pomijamy. To w każdym razie tu nie pozwalamy na nule, czyli musi być jakaś liczba, a tutaj oczywiście może być null i to jest jakaś nazwa. I mam tam oczywiście szkołę, prawda? Mam naszą szkołę, już pokażę jeszcze raz. Select, select. Mamy ID 1, 2, 3, podstawówka, podstawowa, gimnazjum, liceum, nazwa to jest, prawda, tutaj. No i podobnie tutaj oczywiście można sobie to edytować i żebyśmy tak sobie mieli identycznie nasze właśnie te kolumny. Kolumny, czyli tam tabelki. To pozwoli nam na działanie na tych samych zbiorach, poprzez to będziecie mogli sobie sprawdzać, czy wasz wynik odpowiada mojemu wynikowi. No cóż, po tak długim wstępie czas teraz przejść do pracy. Oczywiście chciałem, żeby to fajnie wszystko wyszło, bo gdy tutaj popełnicie błąd, to niestety później mogą być jakieś większe problemy w tym postaci, że coś wam innego wyjdzie, może będzie poprawnie, ale po prostu mamy inne dane i dlatego wyniki będą inne. Z myślą o tym postaram się wstawić wszystkie potrzebne screeny z wyglądem właśnie tabelek i jak to wygląda tam na Facebooka. Na Facebooka, na fanpage Albrechta.
Będzie to w którymś tam poście, raczej wyżej, ewentualnie patrzcie po dacie. Mniej więcej data publikacji odcinka, a może wcześniej będzie nawet. No, miesiąc na pewno różnicy nie będzie. Czy w każdym razie Wam się to wszystko zgadza, więc jeżeli by komuś tam uciekło czy coś, to proszę sobie tam zobaczcie. Dobrze, przejdźmy do tego słówka już w końcu top. Jak ono wygląda? Mam tu oczywiście nasz query, nasz skrypcik. Jak on wygląda? No, tworzymy tutaj, klikamy prawy przycisk na naszą bazę danych, jest to w tej chwili baza poradnik i klikamy tutaj New Query. Ja już sobie tutaj pozwolę, mam tutaj przygotowany bezpośredni, żeby to nie kopiować, nie tracić czasu. Mam tutaj oczywiście gotowy taki skrypcik. Jak to dokładnie wygląda? Oczywiście, tak jak już mówiłem, select gwiazdeczka from uczeń wypisuje nam wszystkie tabelki, czyli też ten powiększony zestaw. Powiększony zestaw. Natomiast chcemy, prawda, sobie wybrać naszych laureatów, czyli Kasię, Tomka i Jana. W ten sposób dodamy sobie tutaj słówko top 3 i poprzez to wyszczególniło nam się te trzech, prawda, no tych trzech uczniów, czy tam te trzy osoby. Więc fajna rzecz, żeby sobie właśnie wyeliminować, czy po prostu pobrać sobie ten początek, pierwsze ileś tam elementów właśnie z tej tabelki. Co dalej? Oczywiście, no, co by było, gdybyśmy chcieli sobie wziąć ostatnie trzy? No to nie działa tak, bo działa oczywiście, że bierzemy pierwsze ileś tam. No, ale jest taki myk, że tutaj sobie zakomentuję. W ogóle też tutaj ważna rzecz. Tu mamy takie dwa przyciski fajne. Jeżeli ktoś działał w Visualu, to jest to bardzo podobnie. Klikamy sobie tutaj i komentuje nam. Komentuje nam, a jeżeli sobie zaznaczymy coś innego, damy sobie takie coś, uncomment the selected lines, to oczywiście nam odkomentowuje. Nie poruszałem tego, uciekło mi. No tutaj warto sobie coś takiego stosować. Jak to wygląda? To kolejne zapytanie jest tutaj select top 3, czyli wybieramy ponownie 3 pierwsze elementy, ale z posortowanego descending, czyli odwrotnie, jak to wygląda. Dlaczego nam tutaj to nie ruszyło? O! Czasami troszkę musi pomyśleć ten dłużej SQL-ik. Pobrało nam ostatnie elementy właśnie z naszej tabelki. Czyli, prawda, końcówkę z 10, 11, 12. Henryka, Krzysztofa i Marcina. Czyli, prawda, jest też możliwość pobierania od tyłu. Po prostu pewne przejście, bo nie ma słówko za bardzo, przynajmniej, no, tam powiedzmy, że w MySQL jest takie słówko jak limit. Limit, aczkolwiek to chyba też odnosi się właśnie do topa troszkę. W każdym razie jest taka możliwość, że poprzez odwrócenie sobie listy, czy naszej tabelki, odwrócenie sobie, możemy pobrać sobie te ostatnie, prawda, elementy. Świetnie. No dobrze.
Co jeżeli mam naszego pana Marcina, mam naszego sobie pana Marcina, mam naszego sobie pana Marcina, a interesują nas tylko różnice w imionach, prawda? Chcemy na przykład, żeby wszystkie rekordy się nie powtarzały. No bo oczywiście na przykład bierzemy sam przykładowo te imię, bierzemy sobie same imię, tu mamy imię i imię, nie interesuje nas wiek, nie interesuje nas kraj pochodzenia, ocenę, cokolwiek, tylko samo imię. I chcemy sprawdzić, które imię było na najwyższej pozycji. Więc jak mamy 10 Marcinów przykładowo, czy tam w tym naszym przypadku będzie ich dwóch, to no nie interesuje nas kolejny Marcin, ponieważ on już się pojawił. Dlatego jest słówko kluczowe distinct. Distinct. Ono pozwala nam na eliminowanie powstających kopii. Powstających kopii, czyli po prostu drugi Marcin zostanie usunięty. To polecenie zadziała wolniej oczywiście. Cały, prawda, ten skrypt tego wykona się wolniej. Z powodu tego, że będzie musiał program jeszcze eliminować. Przy dużych bazach danych to jest pewne obciążenie. Duże, nieduże, zawsze jest. Oczywiście w naszych bazach to tutaj znaczenia specjalnie nie ma, bo operujemy na tabelce, która ma 12 tylko wierszy. Tak mówię bardziej jako dygresja. Więc to słówko po prostu nam filtruje dane. Tutaj oczywiście jak to działa, bierzemy wszystko oczywiście from uczeń, czyli naszej tabelki tej. Sortujemy to według imienia, tak żeby było po kolei. Alfabetycznie, na początku jest Agnieszka. I oczywiście gdy sobie rozwiniemy to, to wygląda to w ten sposób, że tutaj mamy 12, a tu mamy 11. Tu mamy 11, tu mamy 12. Dlaczego? Bo ponieważ tu jest podwójny Marcin. Tu jest podwójny Marcin, a słówko distinct pozwoliło nam usunięcie jednego Marcina, ponieważ w naszym akurat mniemaniu tutaj nie potrzebowaliśmy już tej drugiej kopii tego samego imienia. Ciekawe? No, ciekawe. Są, prawda, rzeczy, których to się bardzo przydaje. Ostatnią rzeczą, którą poruszę w dzisiejszym tutorialu, jest Select top 20% with T's. Procentowo. Procentowo, jak to jest oczywiście, tutaj również sortujemy według imienia. Bierzemy z tabelki uczeń i słówko tutaj polega na tym, że bierzemy 20%, czyli 1/5 z całości. I to jest taka cała formułka, którą musimy sobie zapamiętać czy gdzieś zapisać. 20% T's, with T's, gwiazdeczka. Jak to działa? No oczywiście ile jest 20% z 12? No mniej więcej jest to właśnie 3.
Ponieważ 3 razy 3 razy 5, 3 razy 5 to jest 15. No tutaj około, oczywiście to nam program zaokrągla. Zaokrągla nam tutaj, żeby tak było to właśnie na mniej więcej. Można było oczywiście to zmienić, na przykład na 50. 50% z 12 spodziewam się wyniku 6, ponieważ 12 przez 2 to jest właśnie 6. Więc tutaj oczywiście fajnie nam to pokazało. To tyle w tym odcinku. Tutaj przypominam właśnie o tych tabelkach, żeby sobie to dobrze sobie przepisać, ponieważ będziemy na tym operować już przez chyba do końca lekcji, jeżeli coś jeszcze tam nie ulegnie oczywiście zmianie. Więc tutaj bardzo, bardzo proszę starannie to przepiszcie, żeby potem nie było błędów. Chyba że ktoś jest ekspertem, no to oczywiście w miarę mniemania, jak tam się komu podoba. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnej części poradnika.